Cześć, witam serdecznie. Dziś będziemy instalować nowe urządzenie Ricoh Aficio SPC262. Bardzo fajna, nowa drukareczka z jednoprzebiegowym podajnikiem, chociaż jest to RADF. No bajka, bardzo fajna sprawa. Zaraz to uruchomimy i pokażemy Wam, jak to się robi, jakie to ma funkcje. Super rzecz. Kopiarka Ricoh Aficio SPC262 jest to zmodyfikowana wersja drukarki Ricoh SPC252, przystosowana do kopiowania i skanowania dokumentów w kolorze, a jej oficjalny status to urządzenie wielofunkcyjne, ale w branży przyjęto potocznie, że jest to po prostu drukarka ze skanerem. Stworzenie tego urządzenia było odpowiedzią na problemy firmy związane z małym zainteresowaniem rynku poprzednim, skromnie wyposażonym urządzeniem SPC252. W roku 2013 powołano specjalny zespół odpowiedzialny za powstanie drukarki. W tym samym roku rozpoczęto prace projektowe, natomiast już rok później rozpoczęto prace montażowe, jednocześnie tworząc już kolejne modyfikacje i poprawki, których wynikiem były modele SPC252 i SPC262. Firma Ricoh tym właśnie modelem próbuje zaistnieć na rynku małych, nowoczesnych firm i biur domowych, który opanowany jest przez innych znanych producentów. Urządzenie SPC262 jest bardzo wydajne, prosto w obsłudze i nie zajmuje dużo miejsca. Klientów może skusić jednoprzebiegowy podajnik dokumentów, który umożliwia dwustronne skanowanie, kopiowanie, faksowanie, co zmniejsza ryzyko uszkodzenia cennych dokumentów. Liczne opcje łączności umożliwiają pracę bezpośrednio z telefonu, laptopa i tabletu. W atrakcyjnym opakowaniu otrzymujesz urządzenie wielofunkcyjne, wyposażone już w tonery, kabel sieciowy i kolekcję naklejek ostrzegawczych w różnych językach. Niestety nie szukaj instrukcji obsługi w języku polskim, bo jej tam nie znajdziesz. Samo wyjęcie urządzenia jest dość kłopotliwe. Nie polecam tego robić w jedną osobę. My znaleźliśmy taki sposób, że wyciągamy urządzenie w folii, potem rozcinamy folię i wysuwamy urządzenie z tego magicznego woreczka. Jest to dobre zabezpieczenie przed wilgocią. Wewnątrz tej folii jest jeszcze pochłaniacz wilgoci. To wszystko jest prawidłowo zapakowane, ale jest to urządzenie, które waży około 30 kg, więc tak naprawdę w jedną osobę jest to dość kłopotliwe, żeby wydobyć ją z kartonu. Jak tutaj widzicie, my z niejakim, może lekkim trudem stawiamy to urządzenie na szafeczce. Trzeba do tego dwóch osób. Korzystając z okazji, chciałbym podziękować firmie Sprint za udostępnienie tego urządzenia do nagrania tego właśnie materiału. Jeżeli potrzebujecie takie urządzenie kupić, dowiedzieć się, ile kosztuje, to myślę, że możecie śmiało wchodzić na tą stronę i tam wszystkiego się dowiecie.
Wróćmy teraz do uruchomienia samej kopiarki. Jeżeli wyciągniecie już kserokopiarkę, drukarkę, urządzenie wielofunkcyjne z kartonu, musicie pozbyć się wszystkich pomarańczowych plastrów. To są taśmy zabezpieczające. Jedna będzie bardzo dziwna, na nią zwrócę Wam szczególną uwagę. Teraz cztery rzeczy, które odróżniają tą maszynę od poprzednich modeli i dlaczego ja bym tą maszynę kupił. Po pierwsze, SPDF, czyli automatyczny podajnik do skanowania dwustronnego, jednoprzebiegowy. 2. Prosty i intuicyjny, duży, 4,3 calowy panel dotykowy, bardzo fajny, oparty na Androidzie. 3. Poprawiona rozdzielczość drukowania do 2400 na 600 dpi. I 4. Najważniejsze jak dla mnie, opcje łączności. NFC, Wi-Fi, AirPrint, Google Cloud, no i Mopria. Jak dla mnie ta maszyna w tym wyposażeniu wymiata. Zastosowanie procesora Intel Atom, który ma 350 MHz, umożliwia drukowanie zarówno w kolorze, jak i czarno-białe 20 stron na minutę. Standardowo macie 256 MB pamięci i jest to maksymalna pamięć, którą możecie w tej maszynie mieć. Miesięcznie producent obiecuje, że maszyna jest w stanie wydrukować 65 tysięcy kopii. Dużo. Sama maszyna waży 23 kg, chociaż mi się wydawało, że waży około 40. No ale okej. I występują tak naprawdę dwie wersje wyposażenia: SPC262DNW i SPC262SFNW. Tą właśnie mamy. Nasza jest troszeczkę większa. Standardowe języki drukarki, no to oczywiście PCL5C, PCL6 i tak dalej, wszystko się wyświetliło. Interfejs to standardowo USB 2.0. USB jest ukryte pod fajną klapką, więc tam nie wpada syf. Karta sieciowa 10 Base T100, Base TX, bezprzewodowa sieć LAN, oparta na IEE 802.11. To powinno dawać radę. No i tak naprawdę najważniejsza informacja: środowiska Windows 7, 8.1, 10, Server 2008, Server 2000 R2, Server 2012 i Server 2000 R2. Jeżeli chodzi o środowiska Maca, no to oczywiście Macintosh OS X w wersji 10.9 lub nowszy. Środowiska Unixa i Sun Solarisa, no to 2.9 i 2.10. To chyba wszystkim wystarczy. Jeżeli chodzi o Unixa, no to 11 i jeżeli chodzi o Open Server, no to 5.0.7 i szósteczka.
Wróćmy jeszcze na chwilę do tonerów. Ta maszyna skonstruowana jest w taki fajny sposób, jak wszystkie jej poprzedniczki, że tonery to są moduły, w których są również bębny. Jest to filozofia znana z drukarek. I tyle o ile powiedziałem, że maszyna jest wyposażona w tonery, no bo jest, należy pamiętać o tym, że są to tonery startowe. Ich wydajność to jest 1000 wydruków. Trochę mało, no ale zawsze coś. Natomiast później macie do wyboru dwie wersje tonerów. Mniejsze i większe. Mniejsze wystarczają na 4,5 tysiąca czarny i 4 na tysiące każdy kolorowy, cyan, magenta, yellow. Teraz na chwilę wróćmy do maszyny, dlatego że tu jest bardzo ważna sprawa. Wewnątrz są jeszcze dwie takie taśmy, które wchodzą do wnętrza maszyny. Maszynę należy otworzyć i wyjąć jeden, jedyny toner. Pierwszy z brzegu. Tylko ten jeden toner ma takie dziwne zabezpieczenia. Jest jeszcze dodatkowa folia pod tym tonerem i papier. To wszystko należy ściągnąć. I to jest tylko w pierwszym tonerze. Drugi, trzeci, czwarty zostawiacie w spokoju, tam nic nie ma. Tak przy okazji tak wyglądają tonery i tak wygląda ich wymiana. Po prostu się wyciąga i zamyka. Dobra, wracamy do tonerów. Jeżeli zdecydujecie się na zakup dużych tonerów, to otrzymacie toner czarny na 6,5 tysiąca wydruków oraz tonery cyan, magenta, yellow na 6000 wydruków. No dobrze, skończyliśmy usuwanie wszystkich taśm zabezpieczających. Teraz możemy już maszynę podłączyć do sieci i spróbować ją w jakikolwiek sposób skonfigurować, czyli ustawić polski język i kilka innych, być może przydatnych parametrów. Oczywiście na panelu jest jeszcze dużo folii, którą należy zedrzeć, żeby to wszystko bardzo ładnie wyglądało. Po podłączeniu maszyny do sieci przystępujemy do pierwszego uruchomienia maszyny. Klawisz startu, tudzież uruchomienia power on off jest w każdej maszynie gdzie indziej. Tutaj producent zdecydował się, żeby umiejscowić go na panelu po prawej stronie. W sumie fajny pomysł, ok, czemu nie? Urządzenie to uruchomi się standardowo po angielsku, więc pierwsze co, musicie wejść w ustawienia, żeby przestawić język na polski. Jest bardzo duży wybór języków, więc jeżeli ktoś potrzebuje innego, to ma tutaj do wyboru ich dużo. Nie trzeba już wgrywać polskiego języka z karty pamięci ani z USB. Ten język jest po prostu w kopiarce. Przy okazji menu jest bardzo logiczne i czytelne, a panel reaguje na dotyk w sposób bardzo prawidłowy. Na samym panelu panuje taka wręcz minimalistyczna architektura. Jest bardzo mało napisów, co nie rozprasza nas w obsłudze, a ikonki na panelu dotykowym są czytelne, przejrzyste i zawsze trafialiśmy na to, co chcemy.
Tutaj przy okazji tego jeszcze, że maszyna już u nas jest, włączamy jej, żeby sobie sama nadała adres IP. Przy okazji każdy dotyk panela równa się z piknięciem. My to pikanie teraz jeszcze wyłączymy, bo nie lubimy tego dźwięku, a w szczególności Piotrowi to jakoś przeszkadza. W sumie ja też za tym nie przepadam, przepraszam, więc wyłączymy to świństwo i jedziemy dalej. No tutaj panel już wygląda ładnie, ale w rzeczywistości zobaczcie, jest jeszcze jedna folia, która jeszcze zabezpiecza panel. Po jej zdjęciu maszyna zaczyna wyglądać ładnie. Ok, wydrukowaliśmy pierwszą stronę z konfiguracją, więc maszyna jest sprawna. Muszę powiedzieć, że kopiuje cicho i bardzo szybko. Napęd nie wydaje żadnych dziwnych dźwięków, jest wręcz przyjazny. Nie dozuje toneru przez wiele minut, tak jak to potrafią robić drukarki HP. Po prostu uruchamiasz, maszyna pracuje. Szacunek. Robimy jeszcze kilka wydruków konfiguracyjnych i wydrukujemy zaraz demo page'a w pełnym kolorze, żeby pokazać Wam, jaki wypluje z siebie wydruk laserowy, najnowsze dziecko Ricoha. Architektura menu na panelu jest dosyć intuicyjna i wystarczy parę minut, żeby się z tym zapoznać. My po raz pierwszy mamy styczność z tego typu panelem w tej drukarce, więc no, zajmuje nam to chwilę, ale nawet status page w konfiguracji demonstracyjnej jest łatwy do odnalezienia. Znajdziecie go w parę chwil. Układ demo page'a w kolorze jest niemalże identyczny z tym z poprzednich modeli tego urządzenia. Wygląda właśnie tak. Jakość bardzo ładna, bardzo ładnie oddaje odcienie szarości, odcienie kolorów. Ja nie mam się do czego przyczepić. Przed takim gruntownym przystąpieniem do użytkowania polecam pobawić się menu. Poznać, jakie opcje ma ta drukarka. Zobaczyć, co można, co nie można. Można regulować jasność wyświetlacza, można regulować z poziomu użytkownika różne dźwięki. To wszystko ja polecam, żeby sobie wejść i po prostu przeklikać. Nic nie można popsuć w tej maszynie z poziomu użytkownika. Opcje niebezpieczne są zabezpieczone hasłem, więc możecie tutaj pogrzebać i pobawić się możliwościami tej maszyny. To jest podajnik, który wzbudził mój największy szacunek. Jednoprzebiegowy, dwustronny podajnik. Zastosowano w nim, żeby go uatrakcyjnić, od spodu listwę LEDową, która sczytuje drugą stronę oryginału. To jest po prostu rewelacja. To jest rozwiązanie znane z dużych maszyn. Teraz już jest stosowane w małych urządzeniach. Zobaczcie, mamy dwustronny oryginał, z tyłu napisaliśmy sobie dwójeczkę. Uruchamiamy kopiowanie dwustronne i co się będzie działo z naszym oryginałem? Nie będzie znanego przebiegu, że zeskanuję pierwszą stronę i potem cofnie się, żeby zeskanować drugą stronę.
Cały proces kopiowania dwustronnego przebiega może nie najszybciej, ale przebiega w ten oto sposób. Maszyna jednocześnie jest sczytywana z góry i z dołu. Górę sczytuje luz szybka na skanerze, natomiast dół sczytuje czytnik zawarty w podajniku oryginałów. Rewelacyjna sprawa, czyli jeden ruch oryginału i maszyna kopiuje dwustronnie. No samo kopiowanie już jest dwustronne, więc skopiowała jedną stronę i wypluwa zadrukowaną drugą. Proszę bardzo. Pierwsza strona jest tutaj nasz demo page i druga strona z naszą dwójką, a oryginał został zeskanowany tylko raz. To jest bardzo cenna i przydatna opcja, w szczególności dla firm, które operują na starych, cennych, unikalnych oryginałach. Jednoprzebiegowy podajnik minimalizuje ryzyko zniszczenia takich oryginałów, więc to wzbudza u mnie bardzo, bardzo duży szacunek. Dział inżynieryjny z Ricoha zaskoczył mnie nie po raz pierwszy. Zobaczcie, po lewej stronie znajdziecie przycisk. Po jego wciśnięciu możecie regulować sobie, w której pozycji ma być skaner. Ma trzy pozycje. Jak ktoś ma duże rączki, może sobie ustawić dużą dziurę do wyjmowania oryginałów. Jak ktoś ma małe rączki, no to może sobie ustawić małą dziurkę. Skaner jest ruchomy, można go odsuwać w kierunku ściany lub w kierunku frontu. Zobaczcie. Jeżeli ktoś się mnie zapyta, po co to jest, nie wiem. Ja naprawdę nie wiem, co to jest za rozwiązanie, ani po co to jest. Ricoh nie chwali się tą informacją w folderach. No, jest coś takiego, musicie o tym wiedzieć. No, fajne, tylko nie wiem po co. <laughs> Na koniec wróćmy jeszcze raz do panela operacyjnego. On przeszedł totalny lifting. Jego konstrukcja jest wręcz elegancka. Po lewej stronie mamy gniazdo USB, mamy też port NFC, mamy elegancki panel, wyświetlacz kolorowy, w języku oczywiście polskim. Proszę bardzo, maszyna świeci, że jest gotowa do kopiowania, a na szczególną uwagę zasługują po prawej stronie dwa guziczki. Kopiowanie czarno-białe, kopiowanie kolorowe. Nie trzeba tego już wybierać w menu, to po prostu jest. Maszyna test przeszła celująco. Jeżeli potrzebujecie więcej informacji, zapraszam do firmy Sprint.